Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my sobie znowu gramy w Postala dwójeczkę. Ostatnio zdobyliśmy choineczkę, owszem. Teraz czas zagłosować i zdobyć, znaczy pójść naszczać na grób ojca. Coś w tym stylu, okej. Dobra. No, to tutaj będziemy większość czasu sobie spacerować. Szkoda, że nie ma fast travela.
On mi się nie podoba.
O. Na szczęście policja po drodze. Tam coś zaradzą. Na ziemię, gnoju. Dobrze, że we mnie nie trafiają. No teraz to już na pewno nie trafią. No i ciekawe billboardy. Nie ma co. O! Bo te śmiecie. Muszę iść bardzo slalom. Ale nie jest tak, nie aż tak w sumie. Udało mi się ich uniknąć. Jeden strzał mi tylko w dupę wlazł. To nic. Dobrze idę? Tak, dobrze. Ten dym ja chcę. Głosować muszę. Ale policja na luzie se tutaj spaceruje. Spoko. Ja już współczuję ludziom, co tu mieszkają w tym osiedlu. O, nie wiem, czy oglądaliście tego film Postal. Takie może być. Właśnie ten Postal był tym takim gościem, który był jako, można powiedzieć, że jedynym facetem trzeźwo myślącym w tym mieście czy coś, a przynajmniej liczył na to, że będzie spoko, a spotkał się z taką jakby niesprawiedliwością losu, a przynajmniej tak kojarzę i wiem, że był na przykład na rozmowie o pracę i jedno z takich pytań właśnie to
Uwaga!
było, jaka jest różnica pomiędzy kaczką? <laughs> I miał na to odpowiedzieć. I ta pani, co mu pytanie takie zadawała, to się tak na niego pytająco patrzyła i to on tak: co jest z wami nie tak, ludzie? No. Śmieszne, śmieszne. Polecam obejrzeć. Takie nic specjalnego, ale Kids play it here. Aha. No, taka niby komedia. O. What here today? Aha, w chińskim tym. Okej. Employees, what here, what here. A, że tu. Okej, policja widzę pilnuje.
Co za pojeb to projektował?
Aha, no. To co ja mam coś tu zaznaczyć? Myszki nie ma.
Cholera, nawet nie wiem, na kogo to było.
Aha. B? O, jest tu, żeby say.
Zdaje się, że ten świstek ciągle tam wisi, ale na pewno i tak go policzą. Psia krew! Nie udało się do końca, ale na pewno wiedzą, że miałem dobre intencje.
Spoko.
Prościzna.
Dziwne te mają zaznaczanie tych głosowanie. Coś się wydarzy tu? Tu broń zazwyczaj była. O fuck, oh shit.
Podejrzany w zasięgu wzroku.
Ej, tu nie ja. No pięknie. Czego oni... Ja pierdzielę. O, tędy do kościoła. No, udało mi się zwiać. Mam nadzieję. Przed jakąś tam egzekucją publiczną. O, tędy do kościoła. Jaju, te wczytywania to katastrofa tutaj. O, to było obraz, widać, że to nałożony chyba. Znaczy screenshot taki przybliżający się. Śmiesznie. <sighs> Chicken Queen Action Living, coś tam. Mhm. Czyli nie tu, a chociaż czekaj, my. Aha, to nie. Tędy jakoś muszę. O, jeszcze zerknę. Nie. Nie da rady. Muszę tędy co kiedyś. Tak jakby. Niby mogłem holem, ale tam się łatwo zgubić, to wolę nie.
Uwaga!
Przynajmniej ja nie mam takiej orientacji w tamtym terenie, więc wolę sobie odpuścić.
Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
O, właśnie się podleczyłem, bo widziałem, że jest studię tego. Będą tu te frajery, co chcą mnie zaciukać? Na szczęście nie ma.
Chyba. Jeszcze. O, Arab.
Them's fighting words, asshole.
Fuck. Nie. Którędy? Tamtędy? No. Aha. Co tu się zrobiło? Byleby mnie nie podpaliło. Aj, nie chcę wiedzieć. Się tam dobrze bawię, to nie będę im przeszkadzać. Los milionos. Idziemy do kościółka. Ciekawe, czy te frajerowie znowu będą tam kampić na dachu. No dalej są. Jeju. Co za mędy. Muszę tak jakby przy ścianie, żeby nie za bardzo. Boż. Co tu się... Nóżka. Okej, nie chcę wiedzieć, gdzie to prowadzi. A na razie mi to nie potrzebne, chociaż... Aha. Do kliniki niby. Coś takiego. Później tam będziemy, bo zgaduję, że każde miejsce odwiedzimy. Fajnie, ciuchcia. Hopla. No tam było zablokowane przez kościół, ale teraz pewnie w ramach... O, znowu tu Arab wchodzi. To zrobiłem tak już w razie... O ja pierdzielę. Bez jaj, że oni to przyjęli. Chyba przyjęli. Shit, fuck. O, co to, jakaś nowsza broń?
Dzisiaj jest Przepraszam.
O nie, policję chyba dotknąłem. Dobrze. Jak życie? Tylko...
Już mi lepiej.
Dobrze. Fajnie, dobrze, że oni też amunicję mają. I widzę, żyćko z nich wypada. A teraz tak, gdzie tu było do cmentarza? Tędy.
Nice. A, policja jeszcze mnie goni. Będzie przeszkadzać, a obite to łatwo. Tędy? No, tędy. Spoczko. Pewnie znowu po... <laughs> Okej. Widzę, krwiożerczy pies zaatakował tutaj. A grabarze pewnie mnie nie będą lubić. Zgaduję. Aha. Okidoki. Prąd przez cmentarz idzie. Tu coś jest w środku tego budynku? Aha. Chyba jakoś nie za bardzo nastawiony gość. Co jest? Co ja ci zrobiłem?
Pewnie uważasz, że nie jestem miłym człowiekiem.
A, to drwal chyba. Postal. Brutal Murder 2. Aha. A tu? Nie wiem. A to chyba tu, nie? Nie. No Postal. A, Postal Storyline. <laughs> Aha, okej. Myślałem, że to nazwisko jest, a to jest... To chodzi o grę ogólnie, taki easter egg, nie? Spoko. To się przyda. Dobra, lecimy dalej. Zażyjemy sobie życie.
No to bez dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej.
Na razie starczy ci, bo co za dużo to niezdrowo. A teraz weź go znajdź. Gdzieś tu. Za mną. Tam gdzieś jest. Chyba tu. <laughs> Pigeons. W sensie ptaki. <laughs> Bandage Collection. Okej. Dud, no. A, bo chciał, żeby nasikać.
Muszę dorwać więcej tego dobrego stafu.
O, zjadłem niepotrzebnie. Ry.
Oto bi... Dalej.
Tak.
Czas do domu.
No, pięknie. Aha. <laughs> Z ptakiem.
Ale żem się piznął w bańkę.
O, jeszcze się wywalił. Nie dość co z tym na wierzchu, to jeszcze w te siki co nosikał. Fajnie. W błotko.
Pokrak śpi, to trzeba go obudzić. Zrobimy to tutaj? No, tu powinno być bezpiecznie. Dziś nie wtorek, nie, środa. Kto pierwszy? Ty byłeś pierwszy ostatnio, teraz ja.
Okej.
Wstawaj!
Zgaduję, że w trumnie jesteśmy.
O Jezu, wiechu!
Aha.
Teraz on ma łopatę!
Co jest? Wkurzyłem się.
Dzisiaj jest pierwszy dzień końca waszego życia.
Jakieś dziwne mam te teraz chud. Co jest? Coś mi zrobili, czy jak? O, okej.
Ja jesteś gorszy.
Spoko. Gorszy?
No karma.
Czego? Nie rozumiem.
Bo zabij.
Aha, dobra, to dlatego.
O matko boska, jestem pokrakiem. No świetnie, tego mi do szczęścia brakowało.
Sadomaso.
Nie no, w tym nie mogę wrócić do domu. Pójdę odebrać ciuchy z pralni. Zobaczmy. Chyba muszę pójść tutaj.
Okej. Trochę wstyd. O, patrzcie, gdzie nas tepło. Tak daleko. Ja pierdzielę. Straszne. Życie mamy.
Pewnie uważasz, że ja jestem miłym człowiekiem. Mordę.
Nice.
A, no to chodziło.
Żyćku. Owszem, owszem. Jakieś tu mam zabawki fajne. Mam nadzieję, że wszystko odzyskam, bo ciężko się to zbierało. Pełen ekwipunek. Gdzie to jest skryte? Jakaś miejscówka. Z tej ziemi. O. Fajnie, zgaduję, że to moje rzeczy powoli odzyskuję. Nice. Pistolecik.
A co fajny deagle to jest w miarę celne.
A, wszyscy to mówią. Jazda, dziewczyno.
<laughs> Wypuścił broń. No, też celny za bardzo nie jestem, ale przynajmniej pozabijani. Elegancior. Nie wiem, co tu za sos się gotuje. Zgaduję, że to jest szambownia. Z szambem się bawią.
Już mi lepiej.
No, naprawdę. Hopsesa, hopsesa, tam widzę. A, nie przestrzelisz. Tu? Okej. Jakie łamigłówki. Aha. A teraz górą iść. Okej. Ale zrobili. Śmiesznie. Ale spoko, czemu nie?
Żartowałem.
Ta, żartował. Easy peasy. Fajnie, bo Deagle jest dosyć celny. No, widzę, że na takiego frajersona wystarczą 3 pociski.
Pewnie uważasz, że nie jestem miłym człowiekiem.
Na pewno. I widzę, że tu podniosłem jakąś, o, MP5. Z tym trochę polatam. Auto. O. Semi. Auto. Nice. Jak grę mi tutaj u tego. O, i widzę, że fajnie, że zapisali, bo jest tu element taki no. Aha. Okej. O, tutaj jest ten. Żyćka i te.
A, o to chodziło.
Żyćka. Okej. Teraz. Teraz jeszcze raz muszę życie zażyć. Nie, 1 HP to nie opłaca się. No, elegancko. Git. Easy. O, fajna broń. Więcej jej chcę. Nie wiem, czy mi dadzą.
O, proszę. Pistolecika więcej. O, Glock.
Żartowałem. To ten.
Glock jest trochę słabszy, widzę. I widzę, że muszę chodzić z pompką, bo już mam full. Pompka i widzę, że coś we mnie strzela, jakieś bydle. Śmieść. O, podajnik. Fajnie. Coś tu jest do zebrania. Czekaj, ja to zaraz inaczej zrobię. Aha. To było niebezpieczne. Co my tu mamy? Paralizator. No dobra, to inna broń. Widzę też, że nie za kolorowo. Muszę się... Aha, zaćpał.
To na pewno szkodliwe, ale...
No fajka zjara i... No.
Pachnie jak kurczak.
Okej. Zjarał się.
Mordę.
No. Naćpie się, to jest silniejszy, nie?
Jazda, dziewczyno.
Byleby stąd wyjść jakoś i...
Jazda, dziewczyno.
To jest się poddał.
Moim prezydentem jest Chuck Heston, a to dla was, małpy.
Małpy. UUAA. Aha. Fajne szambo. Strzela z karabinka maszynowego. O, gdzie ja wlazłem?
Kur...
Spoko.
Muszę dorwać więcej tego dobrego stafu.
Owszem, dobry staw życie daje. No. Spoczko, spoczko. Aha. Debil.
Się przestraszył. Coś tu ktoś granaty rzuca, czy co?
Jasna cholera! Chodziłem sobie za własnymi sprawami, ciesząc się prawem do noszenia broni, a wyście się na mnie rzucili.
Tu coś jest? Właśnie. Jak to tak można? Ten z granatem.
Przepraszam.
Nie wiem, czy go odblokował. No. Coś zdążył rzucić. Ale zdążyłem też i ja zareagować.
Bez dwóch zdań. Muszę dorwać więcej tego. Już mi lepiej. Już mi lepiej. Muszę do... O, ten szajs jednak działa.
No. I wczytywanko.
Cóż, chyba nie spodobałem się tym ludziom. Lepiej zachowam ostrożność.
<laughs> No. Spoko. Takie drwalowe. Weź wszyscy, całe miasto będzie mnie nienawidzić. Najwyraźniej. Okolice kliniki. Paliwko. Wyjdę tylko przed budynek na zewnątrz. Fajka. Dobra, to już mogę schować. Jakaś melina zabita dechami. No i tutaj zakończymy. Także z tego miejsca ludzi się będę z wami żegnał, więc subscription, application, górę, dobre komentarze. Proszę i zachęcam was do oglądania innych filmików z to gry Games. A zatem cześć się z wami żegnam. Także nara.